Bielsko-Biała szykuje się do świąt. Dziś pytamy bielszczan, jak się czują w tym przedświątecznym nastroju, no i co kupią pod choinkę. Dzień dobry. Jakie plany ma pani na święta?
Jadę do Warszawy do rodziny.
W domu z rodziną. No, w domu z rodziną.
Z rodziną, tak.
A miejsce dla gościa będzie zostawione?
Zawsze jest, zawsze tradycyjnie jest.
Razem.
Gdzieś pojedziemy na weekend.
Rodzinnie.
Rodzinnie. Z, z rodzinami większymi czy?
Z dużą rodziną.
Z dużą rodziną. Takie święta są najlepsze.
Tak, tak.
Z rodziną.
Z rodziną, nie z dziewczynami?
Zdarzy się też takie zdarzenie.
Może tak być, ale głównie z rodziną chyba.
Oczywiście w domu.
Co na święta pani szykuje?
Oj, nie za dużo rzeczy. Tak jak co roku, jedzonko, prezenty.
Prezenty dla męża, dla dzieci?
Dla wszystkich.
Dla wszystkich. A co się znajdzie? Jakiś taki najciekawszy prezent w tym roku?
Ja myślę, że kosmetyki, ubranka, może coś do jedzenia słodkiego, coś takiego fajnego.
Wymarzony prezent na święta.
O, jeszcze nie myślałam. Nie wiem, co od męża dostanę. Mam nadzieję, że coś dostanę.
Czasu coraz mniej zostało, to chyba coś zaplanował mąż, prawda?
Tak, akurat idzie i coś może już kupił.
Co pan kupił żonie pod choinkę?
E, co kupiłem? No, to jest warto. <laughs> No ale nie mogę powiedzieć, bo ona jest...
Żona, żona zatka uszy.
<laughs> Nie, nie. No, no, na pewno tam ma co, co, co powinna mieć.
Co się znajduje w tej e, świątecznej siateczce?
Prezent dla koleżanki na święta.
A jaki to prezent może zdradzić?
No, kule do kąpieli, świeczki, co ja tam jeszcze, maseczkę do twarzy, czekoladę, no same...
Czyli takie dziewczyńskie sprawy.
Tak, do pielęgnacji wszystko.
Ja dostałem cegłę, proszę pana, pan patrzy. Tutaj cegiełka taka piękna.
Wyciągnij, pokaż, pokaż do kamery.
Tutaj proszę. Cegiełka, bardzo ładna.
A kolega co dostał? Pachołek drogowy, słup drogowy, słupek.
Został znaleziony, nie wiem gdzie, kolega mi przyniósł do szkoły. Jestem bardzo zadowolony, powieszę go na ścianie.
A czy prezenty dla siebie nawzajem już macie kupione?
Tak.
To jest? A co się znajdzie? Można zdradzić? Czy...
O, nie mogę.
Jaki jest pani wymarzony prezent na święta?
Przede wszystkim zdrowie i pogoda.
Zdrowie i pogoda. A aniołek co przyniesie? Pod choinkę.
Pod choinkę na, na niespodziankę. Bo ja przyniesie prezent.
Co sobie kupiłyście na, na święta? Czy co kupujecie?
W sumie to miałyśmy y, takie losowanie w klasie i kupiłam koleżance taki boks do kąpieli i w sumie to tyle.
Ja kupiłam koleżance perfumy.
Ale to e, wylosowałyście siebie nawzajem, tak? Aha.
Tak, tak, tak.
No fajnie, to jakie ustawione to losowanie było?
<laughs> No niby tak.
Prezenty już dla rodziny zakupione?
Nie, w tym roku bez prezentów.
Bez prezentów. No, też tak można.
Można.
Skarpetki wszystkim kupiłam. <laughs> Najlepsza opcja i bardzo się, mam nadzieję, że się im spodobają.
Dzień dobry, Beskidzka T V. Chcieliśmy zapytać, jak karpik w tym roku idzie?
Bardzo dobrze idą karpiki.
A cenowo drożej, taniej?
Nie, w tamtym roku mieliśmy drożej, a dzisiaj w tym roku mamy taniej niż w, tam, niż w zeszłego roku.
dwanaście potraw znajdzie się na stole. Co musi się znaleźć?
To znaczy dwanaście potraw nie będzie, jest nas za mało, a potrawy byśmy potem jedli przez wiele tygodni, także nie, nie. Ale muszą być śledzie, musi być ryba i musi być makowiec.
Będzie dwanaście potraw?
Będzie, będzie, na pewno będzie. Z racji mojego zawodu to na pewno będzie.
A jaki zawód?
To znaczy mam usługi cateringowe i, i różne rzeczy przygotowuję. Bardzo pyszne zresztą.
Czyli najlepsze uszka, pierogi będą lepione własnoręcznie.
Tak, tak, własnoręcznie.
Uszka będziecie lepić albo pierogi może z mamami?
Nie, niestety kupne. Ja Pierogi będę lepić.
kupne. No to to się chwali. Z grzybami, z, z kapustą?
Z kapustą i grzybami.
Rybka, barszcz, z, tradycyjnie grzybowa zupa też jest druga ewentualnie, no i sałatka jakaś, to, to i suszonych y, y, owoców kompot, to jest najważniejsze.
Karpik czy inna ryba?
Inna. Karpia nie lubię, niestety.
Będzie karpik na Wigilię w tym roku?
Będzie.
Jak co roku?
Oczywiście jak co roku.
A ceny?
Nowe mieszkanie będzie.
Nowe mieszkanie na święta?
Tak, dzisiaj my dostaliśmy po klucze właśnie z żoną.
No to super prezent wam się przydarzył.
Elegancko.
Dzień dobry, przepraszam, jedno pytanko. Czego sobie życzycie na święta?
Spokoju.
Trochę, trochę szczęścia w tym, na co nie mamy wpływu.
Tak i wszystkim ludziom szczęścia, zdrowia, pomyślności, błogosławieństwa Bożego.
No dobrego humoru.
Zdrowia, wytrwałości, cierpliwości, pracy fajnej, żebym cały czas pracowała tam, gdzie pracuję. No i żeby mi to życie fajnie przelatywało.
Dużo śniegu.
W Warszawie chyba nie będzie.
Ale po świętach tutaj będzie.
No na pewno szczęścia, zdanych matur, no i egzaminów zawodowych aktualnie.
Zdrowia, zdrowie jest najważniejsze.
No i matura też jest ważna, także powodzenia życzymy. Wesołych świąt!